Dzień dobry Państwu. Dzisiaj 11 dzień lipca i krótko o kilku sprawach. Po pierwsze, rocznica Krwawej Niedzieli, rocznica obchody ludobójstwa, rocznicy ludobójstwa na Wołyniu. Proszę Państwa, w związku z tą rocznicą od czasu do czasu przytacza się taki kontekst, że to wynikało z jakiejś nienawiści, to znaczy z tego, że Ukraińcy mieli do Polaków pretensje, Polacy mieli do Ukraińców, że to w ogóle był jakiś konflikt taki etniczny, który istniał jeszcze przed wojną. I w tym sensie jak gdyby domniemuje się, no, że może cała ta sytuacja spowodowała, że to może te ofiary, ci Polacy są trochę sobie winni, no bo był konflikt właśnie, prawda? My wam, wy nam i tak dalej. Przedstawia się jeszcze na domiar złego jako wojnę, nie wiem między kim a kim, bo AK praktycznie nie broniła tej ludności ze względu na decyzje polityczne. I właśnie o politykę tutaj chodzi, bo proszę Państwa, ta zbrodnia, to ludobójstwo, to jest po prostu czystka etniczna podjęta z powodów politycznych. Ukraińskie kierownictwo nacjonalistyczne doszło do wniosku, że Polska znajduje się po stronie mocarstw zwycięskich. Niemcy prawdopodobnie przegrają wojnę i dobrze będzie dla sprawy ukraińskiej, jeżeli te ziemie pozbawione zostaną, jak to się dawniej mówiło, żywiołu polskiego. A to między innymi dlatego, że większość takich spornych, granicznych spraw była rozstrzygana po I wojnie światowej na zasadzie plebiscytu. Więc tutaj nie byłoby miejsca do żadnego plebiscytu, no bo nie będzie Polaków. I dlatego tak były to okrutne mordy. To one nie są uzasadniane niczym, żadną nienawiścią. Proszę Państwa, okrucieństwo z powodów politycznych powoduje się po to, żeby przerazić populację, żeby ludność po prostu uciekła. I jeżeli to jest wzmocnione jeszcze jakąś kampanią właśnie taką psychologiczną, plotki się puszcza i tak dalej, no to jest skuteczne i w przypadku Wołynia było skuteczne. Ludność polska uciekła stamtąd, uciekła do miast. Niemcy wywozili Polaków na roboty do Niemiec z tych miast. W każdym razie akcja została przeprowadzona nie dlatego, żeby, nie wiem, jakiś odwet na Polakach wziąć, czy też z powodu jakiejś tam animozji, nienawiści między ludnością polską a ukraińską na wsi. Broń Panie Boże, przeprowadzono ją z zimną krwią z powodów politycznych i dlatego zasługuje na tak zdecydowane potępienie, żeby tego rodzaju metody nie używać już w przyszłości, żeby ją rozpoznawać, jak to się mówi, na wejściu. Bo to jest metoda, którą stosowano również później w historii kilka razy w tego rodzaju sytuacjach spornych terenów.
Proszę Państwa, kolejna rzecz. Zabito tutaj Polkę. Murzyni strzelali się na ulicy, gangsterzy i kula zabłąkana, jak to się mówi, trafiła Polkę, dziecko imigrantów, Polaków, uczęszczała do harcerstwa, była członkinią ZHR tutaj w Kanadzie. No, pani Karolina Makurat poniosła śmierć za nic. Dlatego, że nasze miasto Toronto staje się coraz bardziej niebezpieczne, dlatego, że coraz więcej jest w nim strzelanin. Głównym problemem jest jak gdyby wędkarski stosunek do systemu prawnego. Wędkarski polegający na tym, że stosuje się zasadę catch and release, złap i wypuść. I praktycznie dotyczy to nawet sprawców najcięższych przestępstw. W związku z czym oni się śmieją, w związku z czym Kanada jest fantastycznym krajem dla bandytów, złodziei, gangsterów. Kary są niewielkie, odsiadki w kryminałach przyjemne, jeżeli weźmiemy pod uwagę standardy południowoamerykańskie czy afrykańskie więzień. Więc żyć nie umierać, jeśli się jest gangsterem. Niestety umierają z tego powodu niewinni ludzie. Od tego czasu, kiedy ta strzelanina miała miejsce, od kul, z której zginęła pani Karolina, już miała miejsce następna, to również w biały dzień, również w Toronto. No i co? Co na to nasi politycy? I tak nawiasem mówiąc, proszę Państwa, nawet policja się dziwi, dlaczego politycy nie podnieśli larum w związku z tym? Dlaczego jest takie głuche milczenie? No tak, zginęła kobieta. No, gdyby to jakoś tam było inaczej poukładane rasowo, to pewnie mielibyśmy marsze protestacyjne, mielibyśmy tutaj larum podniesione przez większość miejscowych polityków. Proszę Państwa, no a my, czy my jesteśmy w stanie zorganizować jakiś protest w tej sprawie? Przecież my tutaj też żyjemy. Czy nam to po prostu zwisa i luźno powiewa, jak to się mówiło dawniej? Proszę Państwa, tyle na dziś. Do następnego razu. Mówił Andrzej Kumor.